Ty jesteś jakiś rozjebany. O, program CS2.exe nie odpowiada. Allahu Akbar.
Sciur to wyklaciował!
<laughs> Ale to ja wszystkich zajebałem.
No mówię, że Sciur nam wyklaciował.
<laughs> Sciur nam wyściuził.
A to ty! <laughs> Ja się...
To.
Chłopie, bierę, wiele, wiele digla, bo co dwie berety to nie jedna.
<laughs> Bonjour. Co dwa jajka to nie chuj.
Taktyka mrówkojad.
Takiego mrówkojad, na trzeźwego.
No co za śmić!
<laughs>
Był tam z AWP-ą!
Gangbang!
<laughs> Kurwa!
<laughs> Mówię. Mówię, że gangbang. A wziąłem karpia, ogłuszamy. Ogłuszamy karpia. Ej, ej, chodź, spójrz się na mnie, spójrz się na mnie. Spójrz się na mnie.
No. O kurwa! Lecimy, Maciuś!
Co jest, kurwa, gdzie? A tam!
Tam! Bo tu się da boostować!
Tam się da wejść? Serio? Hello, my name Kamil, Kevin, kurwa. Taktyka szczur?
Taktyka szczur.
Taktyka szczur. Ej, daj mi coś, daj mi coś.
Kurwa, odejdź. No ty... No! <laughs> Ile on dostał?
O! Gdzie on jest? <laughs> Gdzieś, kurwa, pod lasem na zielonej letniej łące pociągają sobie druta dwa zające. Sperma tryska schodzi skórka jak z ogórka. <laughs>
Ale anime baba.
Ale kurwa gigantyczny cyc.
Czekaj, czekaj.
Masz?
To tak, odpalamy, wejdę, wyjdę. I lecimy tak.
Jem. Czekaj, czekaj, ja też tak włączę.
I lecimy. Taktyka kurwa pancernik.
<laughs> Taktyka, kurwa, lecimy.
Taktyka kurwa pancernik.
Poczekajmy tu na nich. Kurwa. Czekamy tu na nich. Stój, stój, stój. Czekaj, muszę przełączyć. O kurwa, ratuj! On tam jest, on tam jest, on tam jest, on tam jest.
Masz kurwa ten?
Ej, ratunku. Gdzie jest ta bomba?
Uj. Ej, uda się?
Pilnuj mnie, kurwa.
Udało się. Jesteśmy kurwa genialni w tym grze, nie?
Czekamy tutaj na nich. Wyjdę, wejdę. W głowie.
Jesteś taka
Czekamy, bo nie na czas będą grali.
temperatura. Jest pijana, no i łapie mnie za chuja. Kurwa jebana.
Markson, chodź tutaj do mnie!
Mówisz? Serio?
Chodź tu.
Masz on.
Nie, kurwa, na niby, bo oni tutaj idą!
Masz on. O kurwa, masz on. Masz on. Marson, dymny mi to dali, Marson.
Dostał jeden!
Nie ma! Nie ma! Mach Marson!
Je!
<laughs> Ciuciąg jedzie w lobby, ciuciąg! <laughs>
O kurwa. Słuchaj.
Chuj.
Słuchaj, karpia trzeba ogłuszyć, jak zawsze. <laughs>
No wiesz co, biorę digla.
Ja tam lecę karpia ogłuszyć.
Karpie ogłuszyć?
Czekaj, rzucam tam tego, dymny. Nie dymny, a flash.
Dymny.
O kurwa!
No to się dał dymny. Dał do pieca.
Ej, bo mnie zabił ktoś. Noż tamtąd.
Gdzieś dał do pieca.
A gdzie ten drugi zjeb jest?
Nie, może plantuje.
Nie plantuję.
Czekasz, smoke zniknie czy coś.
Nie ma go tu. Ła, tu jednak był!
Chodź tu,
A on tu jednak był, Maciek.
Dzięki, bo się kurwa nie słowa. Zostaw mnie, bo MK straczę. Ty kurwa, ty. Ty ściuzie.